Cześć, z tej strony Natalia, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym w sumie nie wiemy, co będzie się działo. Wszystko dlatego, że kiedy to nagrywamy, jest majówka i dzisiaj jest niedziela i jest to pierwszy dzień, w którym nic nie robimy związanego z naszymi kanałami. Nie musimy ani nagrywać filmu.
Nie no, nagrywamy właśnie.
Właśnie tak sobie uświadomiłam, że nagrywamy film, ale nagrywamy różnego vloga, więc trochę inaczej niż na przykład film nagrywany do Karola, bo tam zazwyczaj mamy jakiś challenge, który musimy wykonać, a tutaj możemy odpalić kamerę, a nie musimy jej odpalać. Generalnie zaraz jedziemy do moich rodziców na majówkowego grilla i oczywiście kiedy mamy dzień wolny, to dzisiaj rano padał deszcz. Teraz w sumie trochę przebija się słońce, więc mam nadzieję, że pogoda będzie git.
Dobra, nie ma co gadać.
Zostawcie widzowie suba na tym kanale, łapkę w górę, a my się zbieramy i ruszamy. No dobra, my jesteśmy już w samochodzie, jedziemy i w ogóle jest tak A, temperatura już spada, bo było przed chwilą 16,5 stopnia, już jest 15,5.
No ale to i tak git.
Chciałam powiedzieć, że jest fajnie. No trochę chmury są, ale mam nadzieję, że się wypogodzi. Ale w ogóle na majówkę jedziemy tylko do moich rodziców, a to wszystko dlatego, że Karola rodzice niestety zachorowali, wiadomo na co, więc niestety nie możemy do nich jechać.
No niestety widzowie, jest jak jest, więc jedziemy tylko do Iławy, będziemy tam 2 dni, nie? Bo tego nie mówiliśmy.
Tak, do wtorku rano zostajemy, tak?
Tak jest, ale musimy teraz cisnąć, bo <laughs> zaraz później się na grilla.
No i widzowie, nie wiem, czy to dobrze widać, ale zaczął padać deszcz. Po prostu jeden dzień wolny, majóweczka i patrzcie, co się dzieje na niebie.
Przelotny!
Mam nadzieję, że przejdzie.
O nie, dobra, jednak nie przelotny chyba.
<laughs> O, teraz ładnie widać, jaka szyba jest mokra.
Co widać? Nic nie ma, o.
Kurde. <laughs> To płyn do spryskiwaczy.
No dobra, słuchajcie, dojechaliśmy i wyszło słońce troszkę, więc...
I jest słoneczko. 17,5 stopnia, a po drodze nawet było 19, a w którym mieście było 15,5, więc jest cieplej.
No, więc jest dobrze, idziemy jeść, bo jestem głodny. Oti! Hejka, dzień dobry, kto to przyjechał? Widzowie, majóweczka, Natalia, pokaż co tam jest.
Typowa majóweczka.
No pięknie.
Jak typowi Polacy skorzystaliśmy z promocji w Lidlu 4 plus 4 pi.
Ta. Oho, patrzcie, jaki sprzęcik, co prawda jeszcze nie rozpalony, ale zaraz tam będzie wszystko się elegancko smażyło i kurde, powiem wam, że mieszkanie w tym mieście jest super, ale no niestety tam nie mamy ogródka, kurde, szkoda. Fajnie było właśnie, o, na majówkę albo na lato mieć ogródek, ale no nie da się mieć wszystkiego, może kiedyś. O Jezu, i taką majóweczkę to ja rozumiem. O to właśnie chodziło. Natalia jest w kuchni, robi teraz jedzonko, więc ja dla was nagrywam, ale znając życie, zaraz będę musiał jej coś pomóc.
No dobra, witamy was kolejnego dnia. Wczoraj za dużo się nie odzywaliśmy, bo byli też dziadki, była ciocia, była też u nas Zosia i dlatego pokazaliśmy wam tylko kilka przebitek z naszego wczorajszego grilla, ale generalnie spędziliśmy fajnie czas, trochę odpoczęliśmy, trochę pograliśmy w badmintona, trochę popiwkowaliśmy, zjedliśmy grilla, pochillowaliśmy, więc całkiem fajnie było. Ale dzisiaj musimy zrobić jedną bardzo ważną rzecz. Jeśli oglądaliście film, w którym Karol przegiął w lany poniedziałek, to pamiętacie pewnie, że Kari dostała od nas prezent.
O, dzień dobry Kari. Kari już chyba wie, o co chodzi. Dawaj Natalia, musisz dać jej prezencik. Zobaczymy.
Chcesz prezencik?
Kari? Też czy nie? No wiadomo. Zobacz.
Co to jest?
No i jest zabaweczka. Uwaga, weźmie ją. Weźmie, oj.
Oj, ale ciężko jej chyba.
Ciężka chyba. Kari, dawaj. Dobra, dała radę. No i elegancko.
Niestety wtedy kupiliśmy zabawkę tylko dla Kari, nie kupowaliśmy zabawki dla Oti, bo Oti...
Oti to, o, ta oto pani, <laughs> jak coś widzowie. Nie, śpi Oti, nie przeszkadzaj sobie.
No Oti jest już trochę starsza, trochę bardzo starsza i ona się już zabawkami nie bawi, ale zapomnieliśmy kupić jej przysmaków.
No właśnie, bo to, że zabawkami się nie bawi jakby, no to jedno, ale mogliśmy Natalia kupić cokolwiek w zamian, nie? Bo to tak trochę głupio z naszej strony, że dla Kari w Olsztynie kupiliśmy, no a dla Oti niestety, no na zajączka żadnego prezentu nie było.
Ale dzisiaj przeprosimy Oti i naprawimy swój błąd, bo kupiliśmy jej dwie paczki przysmaczków.
Co prawda, jeszcze jak byliśmy w Trójmieście, to nie jest tak, że tutaj przyjechaliśmy i nam się przypomniało, tylko jeszcze wyjeżdżając z Trójmiasta, pojechaliśmy do sklepu zoologicznego.
Tak, w sobotę to było.
W sobotę? Chyba tak. No, pojechaliśmy do sklepu zoologicznego i specjalnie dla Oti kupiliśmy nie jedną Natalia paczkę, tylko dwie paczki przysmaków. Natalia właśnie poszła po te przysmaki i gdybyście zastanawiali się, dlaczego Oti tak śmiesznie wystaje język, to no niestety z racji tego, że Oti ma już swoje lata i no po prostu nie ma zębów, nie? Oho, Oti już czuje, że to chyba dla niej.
Ona już wyczuła. Mamy takie dwie paczki, prosiliśmy specjalnie panią o pomoc, żeby nam pomogła dobrać i mamy jakieś bajcy dla seniora.
Tak. Oti! Spokojnie, zaraz dostaniesz. Bajcy dla seniora. Nie mów, że dla seniora, bo Oti się obrazi. Dla juniora Oti to są bajcy, więc idealnie dla ciebie.
Ale zobacz, jak się nie może doczekać, aż mnie nosem tutaj atakuje, a ja nie mogę otworzyć.
Tak. Ale ogólnie wzięliśmy takie mega, mega miękkie, nie? Te przysmaki, bo no żeby Oti z racji tego, że ma mało zębów, żeby sobie poradziła.
Szybko i poszło.
Już? Oti! Wolniej troszkę! Pokaż, czym to jest w ogóle. Oti, spokojnie, no uspokój się, kobieto. Nie wiem, czym to jest. Nie, nieważne.
Chyba jej zasmakowały, Karol.
Myślisz?
Myślę, że tak.
Dobra, ale jeszcze drugie są, trzeba dać jej drugie do posmakowania. Oti, to nie wszystko, bo tutaj mamy <laughs> mini sandwicze.
Mini sandwicze.
Akurat widzowie, na śniadanie Oti dostaniesz kanapkę.
Chyba nam wybaczyła, Karol.
Chyba tak. Wydaje mi się, że ona w ogóle się nie gniewała, Natalia, nawet, bo myślę, że mogła po prostu nie oglądać akurat tamtego filmu i nie widziała, że Kari dostała prezent.
Otworzyłam.
Dobra, czekaj, a jakąś sztuczkę pokaż, co Oti umie?
Uwaga.
Poza tego.
Daj łapkę.
O, leżeć, leżeć Oti.
Leżeć nie umie.
A, leżeć nie umie.
Jakby wstała, to bym powiedziała jeszcze siad, ale że siedzi, to myślę, że...
No to wstań, Oti, wstań. Aha.
Ona już wie, że to ma być siad i dlatego już siedzi.
Obrót, obrót! Takich rzeczy niestety nie umiem.
Dobra, weź, próbuj Natalia, 100 razy, może się uda, dawaj, wytniemy to.
Poczekaj, muszę... Obrót!
O, prawie.
Obrót! Szybko!
Wow, jest, super! I to za pierwszym razem, Natalia, ekstra! <laughs> A Natalia daje jej rzucę, to jest nasza zabawa z Oti. Kiedyś, widzowie, wymyśliłem niesamowicie skomplikowaną zabawę, która polega na tym, że Oti chodź, uwaga, no. I gotowa? Dawaj, uwaga! Ale przygotuj się, Oti, ty już miałaś być gotowa. O Jezu, Oti zapomniała chyba, no. Poszło, dawaj, szybko, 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 szybko. O Jezu, Oti znalazła. Halo, ostrość! Jest, brawo Oti. Oti, wystarczy, już koniec, już, już, już. Nie rozkręcę się za bardzo. Pokaż tutaj dla widza, wybaczone czy nie? Wybaczyłaś nam czy nie? Chyba tak, nie? W ogóle widzowie, niestety jest jeden minus tego, że robi się ciepło i że zbliża się lato, a mianowicie no, zaczyna się moja alergia. I nie wiem, czy ktoś z was ma tak samo jak ja, ale generalnie tak w maju, czerwcu i na początku lipca strasznie swędzą mnie oczy, jak przyjeżdżam na przykład tutaj do Iławy albo jesteśmy gdzieś, gdzie jest dużo traw, bo po prostu nie wiem, mam jakąś alergię na jakieś pyłki chyba. I co ciekawe, ja tej alergii nie miałem. Ona zaczęła mi się jakieś, nie wiem, 4 albo 5 lat temu i co roku mniej więcej właśnie w okolicach maja, czerwca i początku lipca, no oczy mnie tak swędzą, jak są gdzieś trawy blisko, że masakra. No czekajcie, Natalia woła mnie, że pająk jakiś. Jaki pająk? Gdzie?
Tam.
Uwaga widzowie, gdzie on jest? O Jezu, że on niby Natalia? Widzowie, ja już jestem odważny, ja się pająków nie boję. Czekajcie, odstawmy tego pajączka jakoś bezpiecznie tutaj na dół. No i sobie, wariacie. O, dobra, jest na deskach, widzicie? Proszę bardzo, tu sobie chodzi. Ale jestem odważny, co?
No.
Kiedyś się bałem.
Właśnie się zdziwiłem, jak powiedziałeś, że to ja go wezmę w rękę.
Nie, ale to nie tylko, że do kamery tylko, ja ogólnie już się nie boję.
Ale cieplutko dzisiaj.
Jest kozacko, tylko Natalia, musimy jechać do apteki, wiesz o tym. Ja już mam alergię, muszę kupić sobie jakieś tabletki.
Okej, to jedziemy do apteki, ale zrobimy też chyba lemoniadę, co?
Lemoniadę i no, ogarniemy.
No dobra widzowie, my jesteśmy już w samochodzie i zanim pojedziemy do apteki na zakupy, to pojedziemy nad jezioro.
Nie byle jakie jezioro, bo widzowie, nie wiem czy wiecie, ale Iława leży nad najdłuższym jeziorem w Polsce. Tutaj przez Iławę przepływa jeziorak, a właściwie no Iława leży wokół jezioraka, więc pojedziemy na plażę chyba, co? Nagramy ujęcia z drona, bo mamy drona, no i pokażemy wam, jak wygląda tutaj plaża, jak wygląda ogólnie to najdłuższe jezioro w Polsce, po którym, no gdzie wyjeżdżasz?
Tak.
Jestem na rondzie, mam pierwszeństwo. Po którym <laughs> będziemy już niedługo pływali skuterami, Natalia.
O proszę! Tak, bo Karol co roku jeździ na skutery wodne, chociaż chyba rok temu nie byliśmy. Byliśmy tylko na Rodos na skuterach.
To prawda, w zeszłym roku byliśmy tylko w Grecji, a specjalnie robiłem kurs na sternika motorowodnego, żeby na legalu móc pływać po jezioraku. No mam zrobiony ten kurs, mam patent, więc...
I jeszcze masz na ten, że możesz holować, nie?
Tak, mam patent i na sternika, i na to, że mogę holować narciarza, nie za motorówką. To taka ciekawostka.
No dobra, dojechaliśmy na plażę i w ogóle nie wiem, co się dzieje, ale to miasto jest bardziej zakorkowane niż Trójmiasto, nie?
Bez kitu, ale tutaj mało ludzi, myślę, że będzie dużo, ale jest spokój.
Mało ludzi, ja też myślałam, że będzie dużo, ale dzisiaj ludzie są w pracy, więc może dlatego. Myślę, że wczoraj było więcej. No dobra, Karol już tutaj przygotowuje drona, zaraz będziemy startowali, ale w ogóle na jeziorze jest taki chill. Jeszcze nie masz takiego sezonu, nie? Jeszcze chyba jest za chłodno i tak mało łódek pływa. Zawsze tutaj więcej się dzieje.
No generalnie latem to jest i tyle żaglówek, i tyle motorówek, że masakra, ale no nie ma się co dziwić, nie? Bo to jest strasznie długie jezioro, fajnie się tu pływa, więc latem jest mega ruch tutaj.
Ale to wam oczywiście kiedyś pokażemy, jak będziemy pływali albo skuterem wodnym, albo łódką, więc subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić, bo pływanie skuterem ze mną zawsze jest ciekawe.
Oho, widzowie, bateria pada, dobra, tyle, wracamy, jestem już blisko.
Wracaj z tej wody.
Dujemy na ręce, próbujemy?
Nie wiem, jak chcesz. Ważne, żebyś z wody wyleciał. Brawo. Coraz lepiej.
To.
To co, teraz idziemy na zakupy.
No, do apteki, bo czuję, że moja alergia się pogłębia.
Okej. No dobra, my jesteśmy już w samochodzie i zanim pojedziemy na zakupy, to pokażemy wam jedną ciekawą rzecz. Podobno ostatnio w Iławie pojawiły się nowe światła, które działają tak, że jak się przekracza prędkość, to zapala się światło czerwone. To są światła inteligentne, dobrze mówię, Karol?
Tak, ale chodzi generalnie o to, że wiecie, jak jedziecie za szybko, czyli powiedzmy jedziecie 60 na godzinę zamiast 50, to one specjalnie włączają wam czerwone światło, mimo tego, że nikt nie jedzie, nikt nie idzie, tylko po to, żebyście zwolnili. Dla mnie to jest głupota, bo mogli lepiej postawić fotoradar, żeby nie trzeba było zatrzymywać się do zera.
Tak, i podobno co dwa samochody robi się czerwone światło i się strasznie blokuje ruch.
To jest dziwne, ale widzowie, specjalnie dla was przetestujemy to, pojedziemy minimalnie za szybko, tak naprawdę minimalnie, no i zobaczymy, czy przed nami po prostu, no włączy się czerwone.
No dobra, te światła są już przed nami, nie wiem, czy je widzicie, bo są jeszcze trochę daleko, ale uwaga.
Dobra, uwaga, Natalia, przekraczam teraz. No i co? Nie zmieniło.
Skam!
Dobra, uwaga, próba numer 2. Jedziemy sobie tak 57 na godzinę, czyli o 7 za dużo. I uwaga, nie. Nie działa.
No dobra, Karol, może są dwie opcje, że nam to nie zadziałało. Po pierwsze, może jechaliśmy za wolno, może trzeba jechać jeszcze szybciej.
No tak, ale to już nie będę przekraczał aż tyle.
A po drugie, może po prostu już to wyłączyli, bo opisywali to wszędzie, że to beznadziejnie działa.
No nie wiem, dziwne, ja tam widziałbym bardziej chyba fotoradar jakiś czy coś. Nie no widzowie, typowa Iława, w centrum miasta przejazd i to taki, na którym mega często jeżdżą pociągi, bo to jest połączenie z Gdańskim i w ogóle, więc wiecie co, zawracamy, Natalia, objedziemy, na szczęście się da.
No dobra, szybki shopping zrobiony. W ogóle mówiliśmy, że robimy burgery na obiad, czy nie?
Chyba nie.
To właśnie dzisiaj robimy burgery z grilla, więc część rzeczy udało nam się kupić, części niestety nie było, więc musimy jeszcze pojeździć po innych sklepach.
Aha, idzie mięsko na grilla, bo <laughs> udało się zdobyć, bo w poprzednim sklepie nie było, więc chyba jednak będzie grill. Natalia właśnie poszła po bułki do piekarni, o, wraca widzę bez, ale generalnie śmieszna jest Iława, dlatego że to jest małe miasteczko i często można spotkać kogoś znajomego i teraz przykładowo parkując spotkałem Jacka, czyli osobę, która robiła nam, wykańczała nam mieszkanie, nie? Więc taka ciekawostka. Natalia nie ma bułek do hamburgerów?
Nie ma.
Aha, super. Wiesz, kogo spotkałem w ogóle parkując?
Kogo?
Jacka.
Jego Jacka.
No tego, który robił mieszkanie w Gdańsku.
Serio?
No, machaliśmy sobie, właśnie przejeżdżał. To jest Iława, nie? To jest właśnie życie w małym mieście. Tutaj co chwilę można kogoś spotkać. Z jednej strony spoko, Ale z drugiej strony nie chciałbym tak chyba.
Nie, fajnie. Nie no, słuchajcie, byłam w kolejnych dwóch albo trzech piekarniach i nigdzie nie ma.
Kurde, no są takie.
Ale to są takie sztuczne, nie?
Nie, takich nie chcę. Dobra, w Lidlu były, ale takie sobie myślałem, no ale z tych wszystkich to najlepsze jednak.
Jeszcze jest cukiernia, piekarnia Rosario. Może tam będą jeszcze, możemy podjechać.
Tak? Dobra, ale tu frytki, co weźmiemy?
Okej, dobra, do burgerów wzięliśmy jeszcze frytki, ale w ogóle nie wiem, czy widzieliście, ale jest taka nowa skala na produktach i ona ocenia, jak dobre są te produkty, nie?
W sensie skład, nie?
Tak.
Jaki jest. I tu jest B, to prawie, no prawie najlepiej, a oczywiście jest top, ale...
Więc całkiem nieźle. Ale odkąd to wprowadzili, to ja zaczęłam serio zwracać uwagę. Na przykład jak w Biedronce ostatnio brałam twaróg, to się zdziwiłam, bo wyprodukowany dla Biedronki miał ocenę A.
No, ale to jest fajne, nie? Że coraz więcej produktów już to ma. W ogóle chyba...
Daje do myślenia, nie?
Tak, daje do myślenia?
Jak widzisz D albo E, to jednak nie chcesz tego brać.
No, ale w szoku jestem, że takie frytki mają B. Myślałem, że takie będzie CD bardziej, ale jednak nie takie złe chyba.
Dobra, po półtorej godziny szukania nigdy nie znaleźliśmy, więc jak ten syr mam zostawiony.
Wróciliśmy do Lidla po bułkę. Szału nie ma, ale przynajmniej zjemy burgery.
No dobra, w końcu mamy te bułki, ale to jest masakra, widzowie. My jeździliśmy półtorej godziny po wszystkich możliwych piekarniach i nigdzie nie było bułek do burgerów.
Ja już się zmęczyłem tym dniem. Wracamy i robimy grilla.
Do miasta! Widzowie, trochę ciepło jest. Chyba mi się iPhone zagrzał, zostawiłam go na słońcu.
Natalia zostawiła... No właśnie, pięknie, super Natalia, trzeba go schłodzić.
<laughs> No dobra, burgery zrobione i uwaga, wyglądają tak. Mój wygląda ładniej niż Karola.
Uuu.
Karol, pokaż swój.
Ja swojego nie pokazuję, patrzymy na ten, ten jest ładny.
<laughs> Pokaż swój.
Nie, próbuj. Jezu, gdzie noże mi ten? Weź w rękę.
Nie, no tak mi będzie wygodniej. Doceniamy piękne bułki z Lidla.
Tak, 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 bo jeździliśmy za nimi pół dnia. Oho, uwaga. Dobre? Dobra, to idziemy jeść.
Patrzcie, jak stary sobie wypoczywa. Chciałam iść do niego i już z daleka krzyczy, że nie, że mam stąd uciekać. Nie za dobrze tutaj?
Zajęte jest, żegnam panią, proszę odejść.
Co zajęty? Ja się jeszcze zmieszczę tam po drugiej stronie.
Nie, ciężko, nie ma szans. Nie no, fajnie jest. Jak chcesz, to ci zaraz O, możesz trochę, no, o jest.
Że się tak rozbujam, że zrobisz fikołka dookoła.
Ej, ale szczerze, Natalia, to nie myślałem, że w krótkich spodenkach będziemy siedzieli, a tutaj elegancko...
Ale właśnie, na chwilę.
Nie, no idź!
Zjedliśmy sobie burgerki i teraz sobie tak chillujemy.
O, wow. Zatrzymaj ja kamerę.
Zjedliśmy sobie burgery i były mega dobre, nie?
No, spoko.
Ale entuzjazm w ogóle. Masz tyle energii w sobie, że aż normalnie masakra.
Ja mam chill out.
Teraz sobie leżymy, odpoczywamy i chyba jednak wracamy do Trójmiasta dzisiaj, bo moi rodzice poszli na jakąś imprezę właśnie, więc zostaliśmy sami, posiedzimy sobie jeszcze tak 16:33 do 18:00.
O.
Pokorzystamy z pogody i chyba zwijamy do Trójmiasta. No dobra, na sam koniec przyjechaliśmy na zakupy, bo jest godzina 19:34, jutro sklepy są zamknięte, więc jakbyśmy dojechali do Trójmiasta, to już nie zdążylibyśmy nic kupić. I w ogóle okazało się, że w Lidlu nie było żadnego pieczywa, nie było nic, nie było ani jednej bułki, ani jednego chleba.
Tutaj jest niewiele lepiej, coś tam, o, tutaj patrzcie, dorobili jedne, jedyne kajzerki dla takich jak my, którzy zapomnieli zrobić zakupy na jutro, ale...
No ale i tak nie ma żadnego chleba, ja nie wiem, czy te kajzerki dotrwają do jutra.
No nie wiem, no.
Czy bierzemy drożdże i sami robimy w termo, czy co?
Jak chcesz.
No na dzisiaj wydaje mi się, że możemy je wziąć.
Na dzisiaj weźmiemy, no, zobaczymy jak ten, a Na jutro to może zrobimy w termo.
No dobra, to trzeba zrobić zakupy.
Ale donat ekipy, proszę bardzo, jeden jakiś ostatni zmęczony życiem się uchował. Chociaż chyba już nie schodzą do takiego początku, nie?
No dobra, my jesteśmy już w samochodzie, wracamy do Trójmiasta. Koniec tego leniuchowania, chociaż jeszcze jutro jest wolne, ale nie wiem, czy u nas nagrywamy coś, czy jak?
Nie wiem, nie, chyba nie, bo do mnie mamy film, do ciebie ten będzie trzeba ogarnąć. Nie, chyba jeszcze jutro możemy, tak wiesz, pomontować miniaturki, jakieś tego typu rzeczy, nie?
I takie drobne ogarnianie, ale na tym chyba kończymy tego vloga. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić żadnych ważnych rzeczy, bo tutaj często coś się dzieje, zawsze dzieją się jakieś rzeczy niezaplanowane.
Ale dzisiaj wyjątkowo luzik był chyba.
Tak, dzisiaj był taki wyjątkowo luźny, majówkowy vlog, no ale wiecie, też chcieliśmy troszeczkę wypocząć. Mam nadzieję, że wy też super spędziliście majówkę, że dopisała wam pogoda, bo no w Trójmieście jak wyjeżdżaliśmy, to było trochę średnio, ale tutaj na szczęście było trochę ładniej, trochę wypoczęliśmy, trochę się poopalaliśmy. No i co, wracamy do domu. Pamiętajcie, żeby zasubować kanał i na tym się żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Nie wiem.